2, 3, 4.
Siemaneczko, o, z tej strony Dominika, ze mną jest oczywiście nie kto inny jak w ostatnim odcinku był, w następnym odcinku też jest. Nie wiem, czemu mówi był i jest, to jest dziewczyna, ale dobra. Asia?
Siema.
Neczko! <laughs> Wika, przyznaj się, też jesteś, nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra, to co? W dzisiejszym meczu zagramy sobie Barcelona zagra z PSG, ja zagram teraz Barceloną, a Asia zagra PSG, dlatego że gramy karierę. Wybraliście na ankiecie FIFA, było, no to gramy w FIFA. Ten odcinek zobaczycie w poniedziałek. Nagrywamy, a ja nagrywam go w niedzielę. Jest godzina 15 po i musimy się wyrobić do 9 po 9 akurat właśnie Barcelona gra nie wiem z kim, chyba z Atletico Bilbao. Tak. Dobra, to gramy. Asia już ma nadzieję, że wygra. Ja wygram to, wygram to, muszę to wygrać. Już drugi mecz z rzędu nie przegram. Nie przegram. Nie ma takiego. O Boże, dobra, gramy. A ja gram u siebie, tak? U siebie. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Co tak się cieszysz tą piłką? Tak nie zagrasz. Ty zacięło się? A czemu nie idzie? Aha, bo ja nie dałem ten. Dobra.
Wiemy to z poprzednich turniejów.
Ja nie słyszę dźwięku, więc nie wiem, co tam się dzieje.
Trzeci mecz rozgrywek grupowych to bardzo newralgiczny moment.
Zazwyczaj jego wynik bywa przełamalny, po odpadnięciu.
Ty mi mów, co się dzieje, bo ja myślałem, że się gra zacięła, bo ja wciskam, a to...
Cały czas muzyka leciała, więc...
Rozpoczęli.
Spoko.
Kurde, ja się pomyliłam, myślałam, że bardzo jestem, a to...
Mam nadzieję, że to będzie dobry spektakl.
Ty Barceloną. Liga Mistrzów jest, a nie wiem.
Ej, paj, ty będziesz miał zaraz 7-0, kurde.
Czemu się tam zero? Messi! Gdzie Messi? Dani Alves! Chcesz ławkę? Ja będę musiał kupić kogoś za Daniego Alvesa. Napiszcie mi w komentarzu, kogo mogę kupić za Daniego Alvesa, bo...
Javier Mascherano.
Mógłbym kupić Piszczka, ale no Piszczek... Nie, co...
Nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry.
Co? Ty wpadna piłka, jak w Lidze Mistrzów.
Będzie rzut wolny.
Dawaj, graj. Już nie pamiętasz, co robię?
Co?
Odbija się od poprzeczki.
Ale było
Co to było?
Wychodzi poza linię
blisko!
Co to było?
końcową.
Ibrahimowicz! A, ja muszę chyba chcę Ibrahimowicza oni kupię.
Ja!
Poprzeczka!
Poprzeczka! Ale blisko było, jest.
No, strasznie blisko. Co brawo robi na Kurde, nie zmieniłem na Ter Stegena.
Przecież cały czas jest.
Ja zapomniałem go zmienić na Ter Stegena. I do Messiego.
Lionel
I
Przecież nie ma lagów.
Messi.
Messi!
O to chodziło! Pedro! Świetna obrona.
Kurde.
Mamy aut
Jest!
Ale chyba poszła na rzut rożny, tak?
bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Rzut rożny? Wika był rzut rożny, czy nie? Ale tu był fuks!
No jest, jak blisko było.
Niesamowity. <laughs> Nie wiedziałem, że piłka jest. Co? A dobra. Sirigu! Ty to za niego mówi jak? Siri coś tam, tak? <laughs> Wczoraj na live.
Nie pamiętam.
Siri coś tam.
Ja cały czas biegnę przez siebie.
Oddaje strzał. Tuż od...
Jak? To nie wpadło, Xavi! Xavi! Ale ładnie zakręcił, patrz. No nie widzę, czy daleko nie przeszło, ale on się odbił się od bocznej tam z tyłu tej co trzyma siatkę. Dobra.
Sabaje.
Cisza teraz. No kurna mać!
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Nie dar się, bo...
Xavi.
Takich ankiet będzie więcej na moim kanale już do wypełniania, więc już to wiecie.
Jednak sędzia nie przerwał gry.
Trzeba to trochę rozpowszechnić.
Co on zrobił?
Pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza.
Nie wiem. Wszystko mi zakazane. No i Messi. Nie ma spalonego.
Messi.
Messi!
Barcelona teraz przed szansą popatrzmy.
Atakuje. Messi dorzuca.
Jest
I
Nie.
dośrodkowanie.
Pedro z przewrotki, jeszcze Neymar!
Pedro! Neymar!
Gol!
Komicie!
Neymar!
Ja wiedziałam, będzie tak do 7.
To był Neymar? Czy Pedro? Neymar!
Ej.
Widzicie, ja mam z daleka takie dobre oko, a siedzę dalej niż moja siostra, a widziałem, że to Neymar. Ale ładnie to Messi wrzucił, patrzcie.
No, uderzenie z woleja bajecznie.
Messi.
Od takich goli dostaje się skrzydeł.
Ten chciał tutaj z przewrotki. A jeszcze się odbiło od chyba głowy Luiza.
Ciekawe, czy pójdą za ciosem.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z starej kamery.
Ten to, kurde, on się poświęcił.
Przy całym szacunku dla zdobywcy bramki nie można
To jeszcze, kurde, z tego.
Trzy dziury założył w głowie.
zapominać o świetnym dośrodkowaniu.
Ale...
<laughs> Jak małpa.
Jakbyś nacisnął na tą spację, byś dał... To mi się... Niewykorzystane okazje lubią się mścić. Asia, pamiętaj.
Sabaje.
Mogłaś prowadzić 1-0.
Na pewno.
No, przecież jakbyś tam to lepiej strzeliła, to by było 1-0 dla siebie.
No już blisko pole karne.
Już idzie.
Aj.
Ładne wejście, przejęcie piłki.
A, w strzale, ja wiem, jak to jest w strzale zabrać piłkę.
Neymar.
O fuck. Chciałem tu no czego nie podał górą?
Ty, no co to było?
Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła ponad niego.
Co to było? On chyba zrobił salto. Nie salto, tą, przewrotkę. <laughs> A patrz no. No zaraz będzie, że ja falowałem i czerwoną kartkę dostanę. Ty widzisz, fajnie to w szale piłkę zabrałem.
Pedro.
Szale. Kurde, gdzie jest Messi?
Nie mam tego. Nie.
Spalony.
A jest spalony, Messi go spalił.
Ha. No,
No piłkę odebrał i ją stracił.
Kurde. Dobra. Co tak? Ibrahimowicza? Co ty zaraz będziesz Cytrusa naśladowała, będziesz robiła to, co Cytrus zrobił.
No właśnie.
Kurde no.
Rozejrzał się, nie chce grać sam. Piłka w rękach bramkarza.
No nie miałem, bo Messi wchodzi do środka. Prawej linii prawie nie ma.
A,
Patrz, zabrałem.
Czy utrzyma się przy piłce?
no.
Jak?
Pospieszył się z tym wyjściem.
Co?
Spalony.
Co było?
Spalony.
Spadło?
Tak.
A, bo ty słyszysz, a ja nie słyszę.
I ty trafisz na pewno.
No, był na miejscu.
Jeszcze złapał.
Świetna interwencja.
<laughs> Jeszcze się poświęcił i się rzucił na to. Kurde, ciężko jest. I już puść go tam. Już opowiadam.
Ale się wściekły na siebie.
Ty, ja myślałem, że to wpadło.
No właśnie.
Zmarnował taką dogodną sytuację.
Ja myślałem, że to wpadło. Pokaż powtórkę.
Tak leci to nie, ale...
A, Neymara pokazali wam.
No a ja nie chcę tego patrzeć. A mojego...
Twojego strzała to nie pokazali. Może był za biedny, wiesz. Ej, Messi.
Lionel Messi.
Messi?
Leo Messi jak zawsze będzie próbował nas dzisiaj oczarować swoimi sztuczkami w ataku.
Kurde, trik mi nie wyszedł. Wyszła za linię. Nie ma tak widzę.
Xavi.
Po prostu nie lubię przy linii chodzić.
Messi. Jest miejsce, żeby dośrodkować.
No leć tu.
Dobra okazja! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
Messi. Jakiś tam, nie wiem, czy to był headshot. Uuu, jaki trikuś. A, znowu trikuje. Znowu mnie się. Chyba zabiorę się. Kurde, jeszcze... Jak jeszcze, kurde, jeszcze mi bramkę teraz. Nie no, Asia. No co to jest?
Piłka już za bramką.
Panowie z Barcelony!
No i powstrzymał akcję.
Ja pierdzielę się drożny.
Sędzia pokazuje rzut rożny.
Blisko było.
A. Za mocno.
Wiem. Tam, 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 kurde. Leć. Aj, nie, już wyszłam.
Muszę się nauczyć rzuty rożne i rzuty wolne.
Aha.
Znaczy wolny to ty jesteś dobra.
Andres Iniesta.
To ja to wiem.
<laughs> Kurde, no gdzie ten Messi? Tam jest. W ostatnim odcinku to byś mi strzeliła z wolnego. A chyba w poprzeczkę trafił. Kim ty grałeś? Messi, tak? Messi. O, teraz Messi gra przeciwko tobie.
Wiem.
Lionel Messi.
Teraz Messi będzie trikował, kurde mnie.
No a jak?
No uderzając z tej odległości bramkę.
O Boże, Xavi moja!
Widać, że strzelał paru potówek.
Kurde mać. To chyba Xaviego nie kupię do tego. Znaczy, na początku pierwszej połowy ładny strzał dał, nie powiem. Ale fajna piłka.
Nie powiem. Ładna.
No, nie powtarzaj się.
Kurde. Robię takie błędy jak cytrus chyba, co nie?
Kurde, jak wyciągnął wziąć?
Szansa Barsy, rzut rożnego.
Się nawet nie patrzyłam.
Ale wyciągnął to. Chyba jak ładnie leciała Iniesta strzelił.
No tak, mocny strzał, precyzyjny, ale też
Patrz, jak leciała pięknie.
A prawie by był.
Patrz.
no w powtórce widać, strzał się nie ale czujność dodawał bramki.
Jakby był jakiś gorszy, to by nie ten.
Ja sobie zawsze tu wchodzę, kurde. Będę czekać. Dawaj. Nie.
Będzie strzelał! Tej interwencji wyręczył
O kurde.
Ale nie trafił.
bramkarza.
Jak?
1-0.
Jak kurde się pytam, to nie wpadło? Kto to strzelał?
Albo ja wiem.
Ale nie wiedziałeś, co ja zrobię, co? <laughs> Nie wiedziałeś, co ja zrobię. Koniec pierwszej połowy.
Aj.
1-0. Neymar w 19 minucie.
Teraz ja będę zaczynać.
A to jest taka piłka.
Ładna.
Patrz. To się dziwnie odbiła.
Ale była prawie.
A tutaj? Twój fuksem obronił. Patrz, jak nogę wystawił.
Teraz będę cały czas tym klubem grać.
A my gramy w Lidze Mistrzów. To jest Liga Mistrzów, taka jakby. O, ty też ten strzał ładny Xaviego. Dobra, gramy, gramy.
Gramy, gramy.
Zaczęła się druga połowa meczu.
No teraz ty co?
Paris Saint-Germain przy piłce.
Ja nie poddaję, a to leci.
Sama sobie.
Messi.
Czemu oni omijają tą piłkę?
Ale złapał.
Messi z dystansu. Ale Messi teraz coś z dystansu mi nie idzie. W 14 jeszcze. Ale w 15 to jest masakra. Już lepiej jak grałem Realem, to mi się Ronaldo...
Teraz leć!
Nie! No i po co go dałem?
Jest okazja.
Zacisnęła się chyba.
Chyba się przyzwyczaiłem do LS-a, że cały czas ten wciskam.
No. <laughs> Ja się... Kurde Masia, ja się zagadałem.
Jordi Alba.
Prawie, żebym przez to bramki nie stracił.
Javier Mascherano.
<clears throat> Co wy robicie?
Podajemy sobie. Chcemy się wkurzyć. A wczoraj oglądałem mecz Realu, przegrał z Atletico Madryt 4-0.
Pedro.
Jej!
Tam Messi leży. Kurde mać!
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Jakby było mocno, miałbym sam na sam z bramkarzem.
No i Ibra.
Jak? Jak?
Nie udało się obrońcy zatrzymać Ibrahimowicza.
Fuck!
Broni i grają dalej.
Haj!
Nie ma jak trafić bramkarza! Dojdzie.
No a czemu oni nie biegają?
Gają.
Pedro.
Kto ci nie biega? Wszyscy u ciebie biegają.
Ale jak ja mam strzałkę tam, to oni nie biegają.
Andres Iniesta.
Neymar, jakie poświęcenie.
Dobrze ustawiony partner w środku pola. No, był tam spalony.
Faul! Czy spalony był?
Spalony.
O Boże! Ja nie słyszę dźwięków z gry i nie wiem, bo moja siostra sobie wzięła. Znowu. Powiedziała, ja
Dobra.
Pedro.
mam.
Sam mi dasz, więc nie tam.
Messi.
O kurde, Messi to nie, Messi to się z daleka nie da strzelać.
To było niewiele zabrakło.
Daj, ja robię zmianę, robię zmianę? Moi sapią, tak o. <laughs>
Ale ja chyba nie robię.
Ja bym wykorzystał. Dobra, masz Munir swoją szansę.
A nie, chcę.
Messi, tego lewa noga. <laughs>
Kogo ty sobie wymieniłeś?
Ja? Pedro.
Ajajaj.
Ja wolałem mieć tutaj tego, Luiza, ale nie.
No, ciekawe. Mimo wysokiego prowadzenia trener zdecydował się wprowadzić na boisko kolejnego napastnika.
Chodź Munir. R, H, D, jak on tam ma.
Odważne posunięcie, ale dzisiaj im wszystko wychodzi.
A ja nie mam żadnego Murzaja w drużynie. Ty chyba też, ty masz Murzaja w drużynie. Lepiej jakbyś grała dłuższe piłki.
Chyba tak.
Oj, coś zaczyna lagować.
Ale lagi.
A nie lagowało
Ty.
Już blisko
wcześniej.
O ty, ale da radę
pola karnego.
Nie!
Strzela!
sprintem biegać.
No, takie niewykorzystane okazje mogą się
Ha.
Nic nie było?
mścić.
Ale bramkarz
No takie
Nie było gola?
zachował się fantastycznie.
niewykorzystane okazje mogą się
Yeah.
Mamy rzut rożny.
mścić. Co, gol nie?
Dawaj. Dalej są te lagi.
No.
Piłka poza boiskiem odbita od Iniesty.
Od Inesy odbita.
O, puściło. Aha.
To chyba nacisnę.
Nie podasz belejko.
Ależ przytomne zagranie obrońców.
No i podam dalej.
To było przejęcie kluczowego podania.
<laughs>
No idźcie, no Messi się rozpędza! Ale lag był znowu!
Znakomicie bramkarz przeprowadza tę interwencję.
No właśnie, ale bo jak są lagi, to...
Ale to, kurde, bardzo rzadko są lagi. O, już puściło. Biegnie se po linii.
Za chwilę bramkarz będzie bronił piłkę własnego pola
No Jezu.
Cały świat się widzi, a ty rozpierdzielasz
bramkowego.
<laughs> Ja naciskam S, a to kurczę.
takie sytuacje.
Ej.
A ja teraz zamiast... O, dobra, mam.
Neymar.
Aj, myślałem, że to dojdzie do... Nie, do Munira. Sorry.
Ależ walka o
Iniesta, walczysz o piłkę. Dobrze.
Andres Iniesta. Ależ no, stanął na wysokości zadania.
Munir z woleja, nie ma bramki.
No nie, no nie.
No co?
Ibrahimowicz.
Leć.
Dawaj, dawaj!
Wysokie podanie do Neymara. No, chyba nie do końca to.
Neymar! Kurde mać!
On nawet nie obronił.
Myślałem, że to leci bramka. Neymar z koślawca uderzył. Nie widzę, czy mało brak.
Ale ładna piłeczka.
Kup se.
Co? No, ale...
Strzela! Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Ale ty masz fuksa!
Moi bramkarze są najlepsi.
Siligu. Jest dobry. Co ty powiedział, że jest dobry? Ale lagi. W środku boiska teraz są lagi.
No.
O, puściłem.
Niewiele do końca, ale jeszcze nic nie jest przesądzone w tym spotkaniu.
O kurde. Dobra, i mu. Muczę.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
No, ale... No tak, niewiele brakowało.
No co? Wczorajsze mecze się mszczą.
No właśnie tak mówili, ale to do mnie, bo...
Dobre przejęcie, brawo.
Prawie trafiłam, wiesz? Aj.
Messi.
Messi!
No.
Biegnij!
Idealny przechwyt. Na połowie rywala już ruszają z kontrą.
Ładuj! Dojdziesz, dojdziesz.
Biegnij!
Ty... Aaaa!
Cały fragment, rzut rożny.
Nie w tą stronę.
Czy przyniesie im powodzenie?
Dobra, nie, jak nie będzie lagów, to wykorzystam tę taktykę.
Jeśli tak, to może być decydujące w tym momencie. Oddaje strzał.
O Boże.
Strzał został zablokowany.
Nie tak to miało wyglądać, ale...
Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Wyglądało niestety. Kurde, 87, 88 minuta jest.
Ależ końcówka tego spotkania.
I co, już z kontrą teraz idziesz?
Kibice szaleją.
Gorączka na
Tak.
O nie.
trybunach, emocje. Wygląda na to, że...
Uderzenie w stronę bramki.
Karny? Co?
Niesamowitego. Rzut karny w takim momencie. Zupełnie nieudany ślizg.
Karny!
Niebezpieczne to było.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko
Ja pierdzielę!
<laughs>
faul.
Jak nie trafisz?
A czemu?
Dawaj, próbuj.
Umie karne chyba.
Dawaj, dawaj, no próbuj. Tarabam! Tarabam! Tarabam, bam, ba!
Karny.
Wiedziałem, że nie trafisz. Wiedziałem, że będziesz się tak strzelała.
Nie. Mogła tam, gdzie pokazałeś.
3 minuty, 3, 5 minut będzie.
No. Tak się zakończy 1-0.
Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego.
Ło, Messi to ty chyba...
Wysoko nad poprzeczką.
Ty w tej FIFA nie umiesz strzelać daleka.
Dobra, jeszcze w tych 5 minutach może dobiję bramkę.
Jest szansa na groźną akcję. Jest okazja. Piłka nie broni.
Nie.
Chyba ja tobie.
Piłka wychodzi w pole.
No, może ty mi...
Uderzenie.
O, ja się, ja spieprzę.
Sędzia podyktował rzut rożny. To ważny moment w tym spotkaniu.
No, gdzie on podał? Dzięki.
Dużo zależy od tego, czy wykorzystają ten rzut rożny.
Ile 5 minut zostało? Nie.
Nie! Patrz! Miałem być sama na sama z bramkarzem, a kurde przerwał mecz.
Jest za zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Dobra, dzięki ludzie.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Udało nam się wygrać.
Żegnają się Dawid Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
<laughs> To najważniejsze. Ciężko, ale poszło. Widać, że moja siostra jest głodnym przeciwnikiem. Dobra, to ja wam dziękuję, ale to bardzo dziękuję za ten mecz. Tutaj gdzieś w górze macie linki, na które możecie wchodzić. Oczywiście zróbcie ankietę kolejną, na pewno będzie. W lewym na pewno macie na Face'a, czy tam nie wiem, gdzieś na górze będzie linka, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, na razie i cześć. Siemaneczko.
2, 3, 4.